Jurek w ataku przecież Trefl miał bardzo, bardzo wiele w ostatnim meczu, aż 15. Lecomte! Ależ piękne podanie!
Atakował pierwszą linię. On był taki pasywny, a tutaj widzimy, że po zejściu Kuby Schenka od razu zaatakował do końca.
Latibodier gra oczywiście o kontuzji Dariusa Motena, ale po drugiej stronie przecież bez Jakuba Karolaka wracamy szybko na parkiet.
Przodem do...
Piękna wrzutka, efektowna kontra w wykonaniu PGE Startu Lublin.
Jaka kontuzja.
W odpowiedzi Jakub Schenk. Tych zawodników wysłał teraz do walki Żan Tabak. Johnson, Kennedy, dodatkowe podanie, sugestywny zwód i asysta Jakuba Schenka. Teraz już z Weathersem na czwórce, Mikołaj Witliński pod koszem. Lecomte zablokowany. Kolejnej straty reprezentant Belgii, Courtney Ramey. Raz jeszcze za 3 punkty. Nie, te wbiegnięcia naprawdę są niesamowite. Z tego ataku głównych aktorów, którzy potrafią zdobywać punkty, jest tutaj priorytetem. Takim graczem jest niewątpliwie Brown. A świetnie wykorzystuje błąd mistrzowie Polski w natarciu. Johnson zrobił sobie świetnie miejsce ciałem, ale to wszystko nie przyniosło punktów. De La Thibaudie, a więc do Grossela i raz jeszcze. Coraz mniej czasu na zakończenie tej akcji. Lewa ręka Grossela, jak on się na parkiecie i nie ma problemu z faulami. Jakub Schenk na wprost kosza trafia za 3 punkty. Ale no nieoptymalnie, bo Weathers raczej nie powinien być przy Lecomte. Wolny Ramey, a Lecomte sam kończy tę akcję. Spójrzmy najpierw, co z piłką zrobi Devin Brown. Nie trafia do kosza. Świetnie. Ramey faulowany, piłka w koszu. A 2 sekundy, ostatnia sekunda akcji. Nic z tego. Błąd 24 sekund. Oj, ależ błąd tym razem Jakuba Schenka, De La Thibaudie. Devin Brown! Tak jest! Optymistyczne, ale zobaczymy, czy to da kolejne zwycięstwo. I grę w finale. Lecomte! Kolejna asysta też może być oznaka zmęczenia. 3,5 minuty do końca tego spotkania. Devin Brown! Jeszcze raz prosi o dobrą zasłonę swojego kolegę. Ależ podwojenie, ależ pomoc Witlińskiego! Tak? Takie rzuty, ale nie teraz. Alleyne przygotowany,
I czyżby Alleyne?
Alleyne za 3 punkty! Aheem Alleyne, trzecia celna trójka Amerykanina. Nie, to jest...